Jak to był powiedział największy filozof dwudziestego wieku, świętej pamięci Mikołaj Gomez Davila, nikt nie słucha tego, co mówi reakcjonista, bo kiedy to mówi, wydaje się to absurdalne, a po kilku latach wydaje się to oczywiste. Ja już w dwa tysiące siedemnastym roku powiedziałem, że zaistniały w Polsce dwa porządki prawne sprzeczne ze sobą i prędzej czy później musi dojść do sytuacji, w której jedna władza państwowa będzie wyznawała jeden porządek prawny, a druga drugi porządek prawny i przy jakiejś ważnej sprawie dojdzie do zderzenia. Za zarządów PiSu o dziwo to nie zaszło, ponieważ nikt nie traktował poważnie praworządności w państwie PiSu. Natomiast teraz PiS zażądało, żeby prawo traktować poważnie. I mamy sytuację panów Wąsika i Kamińskiego. Sytuacja jest zupełnie, zupełnie absurdalna, ponieważ nie będę już streszczał tego, co mówiłem wiele razy. Prawda? Oni zostali przez Jego Ekscelencję Andrzeja Dudę ułaskawieni i zostali jednocześnie skazani, zostali jednocześnie skazani za czyny, o których nie będziemy mówili, bo to też jest osobna, osobna interesująca kwestia. kwestia. I władza państwowa uznała, że nie będą słuchali tego trybunału, który powiedział, że oni są ułaskawieni, tylko będzie, będą słuchali tego trybunału, który powiedział, że oni nie zostali ułaskawieni. I zostali, zostali, zresztą ja poradziłem, poradziłem na swoim <laughs> Twitterze panu prezydentowi, żeby ich wziął do pałacu, zatrudnił u siebie i schował w pałacu, bo policja nie odważy się wejść, żeby tych panów aresztować. Policja się odważyła. Pod nieobecność prezydenta weszła do pałacu, aresztowała panów Kamińskiego i Wąsika. Przy czym tłum protestował, że aresztuje się posłów. Otóż posłami oni oczywiście nie są, bo oni skazani są. Pan prezydent ich ułaskawił, a nie uniewinnił i nie mógł przywrócić żadnych skutków cywilnych. On tylko ich ułaskawił, czyli powiedział, że nie będą siedzieli, a oczywiście w tej chwili oni siedzą i sytuacja prawna jest taka, że policja aresztowała dwóch obywateli, obywateli, którzy no właściwie nie wiadomo za co przez pomyłkę aresztowała. Na razie jeszcze nie ma żadnego, żadnego dramatu. Ale to ja tak mówię. Natomiast z punktu widzenia obecnych uczestników życia politycznego, którzy się dzielą na pisowców i peowców, no, nie ma czegoś takiego jak rozważne decydowanie. Nie, tam albo jest się za P O i wtedy wiadomo, że panowie Kamiński i ten są, nie są posłami oczywiście, ale są skazani, nie są łaskawieni. Natomiast zwolennik PiSu wie doskonale, że oni są łaskawieni, ale właściwie niepotrzebnie są łaskawieni, bo są w ogóle niewinni.
Otóż, proszę Państwa, tak nie można, tak nie można, ale tak jest. Polska została podzielona na te dwa osobne porządki, porządki prawne. Ja mam wielki szacunek dla jego ekscelencji Andrzeja Dudy za to, że on ich nie ułaskawił ponownie, bo mógł to zrobić w każdej chwili. W każdej chwili mógł to zrobić. Ale on nie chciał tego robić, bo ułaskawiając ich, by uznał, że jego poprzednie ułaskawienie nie ma mocy sprawczej. Więc on postanowił, postanowił tutaj trzymać się swojej linii. Oni są ułaskawieni i teraz będzie się domagał, żeby wypuścić ludzi przezeń ułaskawionych. Natomiast teraz popatrzmy na sprawy z punktu widzenia politycznego. Jestem przekonany, że wielce czcigodny Jarosław Kaczyński powiedział w swoim otoczeniu, bardzo dobrze, niech siedzą, to znakomicie podburzy ludzi, podburzy ludzi przed marszem, przed marszem, który planuje tam na pojutrze. Niech sobie trochę posiedzą, niech ich aresztują. I w ogóle cała ta sprawa, to wszystko, co się dzieje od kilku tygodni, gdzie wystąpi taka ogromna walka P O z PiS-em, podgrzewana z obu stron. Ja zaczynam podejrzewać, że to wszystko jest ukartowane w najwyższym kierownictwie P O i PiSu. I cel tego jest taki, że doprowadzi się, coraz bardziej widoczne, że jest to możliwe, bo to zarówno ustawa okołobudżetowa niepodpisana, jak i to, że Sąd Najwyższy może unieważnić wybory, zrobi się, zrobi się afera. I chodzi o to, żeby wszyscy widzieli, że cała Polska dzieli się według tych dwóch porządków prawnych, na P O i na PiS. Innych sił nie ma. Ludzie, którzy tak jak ja argumentują racjonalnie, że tutaj oni są przecież skazani, ale ułaskawieni, to nie ma żadnego znaczenia. Żadna racjonalność nie ma znaczenia. Albo jesteś za, albo jesteś przeciw. Tak się w tej chwili dzieli Polska. I zrobi się teraz przyspieszone wybory i w tych wyborach ludzie będą głosowali tylko na P O i PiS, bo takie będzie rozżarcie narodu. I to jest po to, żeby pozostałe partie z prawicą na czele z parlamentu w ogóle wyeliminować. Takie podejrzewam, na to, na to jest gra. Czy mam rację? Zobaczymy. Nie twierdzę, że to jest, że to jest hipoteza na sto procent pewna, ale tak ze trzydzieści procent to bym na nią postawił. Nie takie rzeczy już potomkowie świętej pamięci generała Kiszczaka robili. To wszystko, przypominam, to niby rządzi P O i PiS na zmianę, a tak naprawdę to wszystko pilnują tajne służby, które mają wykonać polecenie z Magdalenki, które już przez trzydzieści parę lat jest wykonywane. I na razie Idzie im to sprawnie. Zobaczymy, czy to się nie załamie. Zobaczymy już za kilka, kilkanaście dni. Miejmy nadzieję, że jednak to wszystko przeżyjemy w zdrowiu.